Czy wiesz, że regularne przyjmowanie jednej popularnej tabletki, nawet tylko przez 3 miesiące, zwiększa u Ciebie ryzyko rozwoju demencji i choroby Alzheimera nawet o 50%? Brzmi strasznie, natomiast liczne badania dowiodły, że długotrwałe stosowanie tych leków powoduje zanik komórek mięśniowych i trwałą utratę pamięci. I co gorsze, drodzy Państwo, tutaj wcale nie chodzi o jakiś rzadko stosowany egzotyczny lek. Tutaj chodzi o powszechnie, szeroko stosowane leki, które być może teraz stosujesz właśnie Ty. W tym filmie opowiem Ci, jakie to leki, w jaki sposób podstępnie szkodzą one Twojemu mózgowi oraz, co najważniejsze, pokażę bezpieczne alternatywy, z których możesz skorzystać, by uniknąć ryzyka uszkodzenia mózgu. Jeśli Ty lub ktoś z Twoich bliskich, Twojej rodzinie, czy ktoś z Twoich znajomych bierze te leki, to zostań ze mną do końca. Ta wiedza może pomóc uchronić pamięć i zdrowie Twojego mózgu, Twoje, Twojej rodziny czy Twoich znajomych. Zatem, jakie to leki według metaanalizy, drodzy Państwo, czyli badania najwyższej rangi, zwiększają ryzyko Alzheimera? Drodzy widzowie, problem dotyczy grupy leków o działaniu antycholinergicznym. To jest skomplikowana nazwa, natomiast kryją się pod nią dość zwyczajnie, powszechnie stosowane preparaty, co gorsza w tym wypadku na przeróżne dolegliwości. I oto najbardziej znane przykłady tych leków i chorób, w których się je stosuje. Po pierwsze, leki uspokajające oraz leki na lęk, na przykład hydroksyzyna, często przypisywana na stany lękowe lub alergie. Nazw handlowych preparatów nie podam. Po drugie, leki na alergię, zwłaszcza starsze środki przeciwhistaminowe, te pierwszej generacji, które powodują silną senność, na przykład difenhydramina. Często występuje ona w preparatach na alergię i przeziębienie, dostępnych bez recepty. Nazw handlowych preparatów nie podam. Dalej, tabletki nasenne bez recepty. Zawierają substancje przeciwhistaminowe, takie jak difenhydramina lub doksylamina. Nazw handlowych preparatów nie podam. W końcu niektóre starsze leki przeciwdepresyjne, tak zwane trójpierścieniowe leki przeciwdepresyjne, na przykład amitryptylina czy doksepina. Nazw handlowych preparatów nie podam. Otóż, drodzy widzowie, wszystkie te leki mają jedną wspólną cechę. Każdy z tych leków blokuje w organizmie substancję, która jest odpowiedzialna za komunikację komórek nerwowych, w szczególności w mózgu. I to właśnie ten mechanizm działania leży u podstaw rozwoju demencji i choroby Alzheimera.
No i drodzy widzowie, tutaj może powstać pytanie. Dlaczego te leki są tak niebezpieczne dla naszego mózgu? Otóż leki antycholinergiczne blokują neuroprzekaźnik o nazwie acetylocholina. Natomiast acetylocholina pomaga naszym komórkom nerwowym przekazywać sygnały między sobą. Acetylocholina jest niezbędna do zapamiętywania, do uczenia się, do koncentracji, a także do prawidłowej pracy mięśni. Gdy przyjmujesz lek antycholinergiczny, hamuje on działanie acetylocholiny w twoim mózgu. W efekcie zostaje zaburzona komunikacja między komórkami mózgowymi, zwłaszcza w obszarach odpowiedzialnych za pamięć i myślenie. Krótkotrwałe stosowanie tych leków może powodować tak zwaną mgłę mózgową, czy taką dezorientację, czy na przykład wolniejszy czas reakcji. Jednak przy długotrwałym stosowaniu konsekwencje są znacznie poważniejsze. Może dochodzić do trwałych uszkodzeń, a nawet częściowego zaniku, czy mówiąc tak kolokwialnie, kurczenia się tkanki mózgowej. Drodzy Państwo, żeby tych wszystkich nieszczęść było mało, co gorsza, osoby starsze są szczególnie wrażliwe na takie działanie. Pytanie dlaczego? Ano dlatego, że z wiekiem poziom acetylocholiny naturalnie spada, więc jeszcze dodatkowe blokowanie działania jej poprzez leki to dodatkowy cios dla układu nerwowego seniora. I tutaj może powstać pytanie, skąd ja to wszystko wiem i jak poważne jest to zagrożenie? Drodzy Państwo, otóż tę zależność opisuje metaanaliza, czyli badanie najwyższej rangi, która sprawdziła aż 21 badań klinicznych z udziałem ludzi i bezsprzecznie wykazała, teraz cytuję, że już po 3 miesiącach regularnego stosowania tych leków ryzyko demencji wzrasta średnio o 46%. Inna analiza, która swoim zasięgiem objęła 1,5 miliona osób, również wykazała, że leki antycholinergiczne są niezależnym czynnikiem ryzyka wystąpienia otępienia i im większa skumulowana dawka w czasie, tym większe prawdopodobieństwo ryzyka rozwoju demencji. No dobrze, wiemy już, gdzie czai się zagrożenie. Pytanie, co dalej? Drodzy Państwo, nie bójcie się rozmawiać ze swoim lekarzem i porozmawiać o bezpiecznych zamiennikach leków antycholinergicznych o określonym działaniu. Myślę, że wspaniała wiadomość dla wszystkich słuchających jest taka, że praktycznie we większości przypadków można znaleźć bezpieczne zamienniki lub też rozwiązania, które nie niosą ze sobą takiego ryzyka dla naszego mózgu. Otóż leki antycholinergiczne są po prostu tanie, dlatego tak często się je wypisuje. Natomiast dopłacając kilka złotych za zamiennik, po prostu zyskujemy bezpieczeństwo. Dlatego porozmawiaj ze swoim lekarzem.
Natomiast ostrzegam, nie odstawiaj żadnego leku nagle, w szczególności na własną rękę, bez konsultacji z lekarzem. W dalszej części odcinka podam Państwu informację kilku przykładów bezpiecznych zamienników, ale zawsze tę zmianę trzeba omówić z lekarzem. Na przykład na stany lękowe. Zamiast stosować hydroksyzynę, być może lekarz zezwoli Ci stosowanie leków o innym mechanizmie działania, na przykład buspiron. Na alergię. Może lekarz pozwoli Ci stosować leki antyalergiczne drugiej generacji, które dużo słabiej, praktycznie w ogóle nie przenikają do mózgu, na przykład cetyryzyna. Na depresję zapytaj o nowocześniejsze leki SSRI, takie na przykład jak preparaty citalopram czy fluoksetyna. Na problemy ze snem może wystarczy zwykła melatonina, czy też zioła uspokajające, czy też wyciszające, na przykład ashwagandha, rumianek czy melatonina. Natomiast może być także wystarczający magnez w ilości 500 mg. Natomiast gdyby to wszystko nie pomogło, to zapytaj o leki o działaniu nasennym, natomiast leki, które nie blokują wydzielania acetylocholiny. Takim lekiem o działaniu nasennym jest trazodon, dość skutecznym lekiem na bezsenność, ale pozbawionym działania, które blokuje wydzielanie acetylocholiny. Pamiętaj, niemal w każdej sytuacji istnieje bezpieczniejsza opcja. Warto zatem aktywnie pytać lekarza o możliwe zamienniki. To jest Twoje zdrowie i masz pełne prawo szukać najlepszego rozwiązania, ale przenigdy nie lecz się sam. Nie zamieniaj leków bez konsultacji z lekarzem. Zatem, jeśli masz w rodzinie lub wśród przyjaciół kogoś, kto bierze właśnie te leki, podziel się z nim tą informacją. Mi się wydaje, że wiele osób po prostu nieświadomie może niszczyć sobie pamięć, pchając się nieświadomie w szpony Alzheimera i demencji, a ty możesz im pomóc tego uniknąć. Drodzy Państwo, na koniec jak zawsze ostrzegam Państwa przed oszustami, którzy wykorzystują mój wizerunek bez mojej zgody do reklamowania przeróżnych preparatów, maści, kosmetyków i suplementów diety. Informuję Państwa, że moje oryginalne witaminy i preparaty odnajdziecie na mojej oficjalnej stronie, czyli marekskoczylas.pl, do której link zawsze umieszczam w opisie filmu. O moje preparaty pytajcie Państwo w zielarniach, w sklepach ze zdrową żywnością, a także w dobrych aptekach. Natomiast na dziś z mojej strony to wszystko. Jak zawsze dziękuję za wspólnie spędzony czas i mam nadzieję, że zobaczymy się w kolejnym filmie. Do usłyszenia.